Witam serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale Zdrapki bez końca. E, dzisiaj przygotowałem dla Was miks zdrapek. Mamy trzy zdrapki po pięć funtów oraz jedną za dwa funty. Mamy Black Pearl Deluxe, Mega Cashboard i pięćset Selection oraz e, trzy siódemki. Nie przedłużając, zaczynajmy. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że mi się będzie dobrze bez podkładki drapać. E, zaczniemy od tej zdrapki za dwa funty z numerem sześćdziesiątym siódmym. Okay. W pierwszej grze szukamy e, siódemki po prostu. A mamy tęczę, torbę i portfel. W drugiej grze suma dwóch cyfr musi wynieść siedem. O, niżej. Mamy sześć i pięć, czyli jedenaście. cztery i pięć, czyli dziewięć. jeden i trzy, czyli cztery. sześć i trzy, czyli dziewięć i dwa i jeden, czyli trzy. E, kolejna nasza gra, trzecia, to szukamy takiego żetonu z siódemką. Tutaj wygraną, jeśli byśmy mieli, możemy zwielokrotnić. A mamy koronę, palmę, lornetkę, znaczek V I P i, i pocket watch, e, zegarek kieszonkowy. Czyli niestety pierwsza zdrapka pusta. A to może zdrapmy sobie teraz tą czekoladową pięćset Selection. Tutaj szukamy znaczka takiej muszelki czekoladowej, wtedy wygrywamy e, przypisaną kwotę, lub pudełka całego czekolady, wtedy wygrywamy wszystkie kwoty, które znajdują się na zdrapce. I dobrze, zaczynamy, szukamy. A co my tu mamy? Ziarna, tar-, torbę prezentową, truskawkę w czekoladzie, znowu torbę, e, koszyk, prezent, kartkę, kwiaty i plaster miodu. I ostatnie dwa rzędy. Zdrapka jest z numerem dziewiętnastym. Mamy kopertę, miętę, wanilię, karmel, cały zestaw, znowu miętę i kokardkę. Czyli niestety ta zdrapka też jest pusta. Dobra, przejdźmy sobie do krzyżówki.
Troszkę oddalę. Dobrze, krzyżówka jest z numerem dwudziestym. I mamy dwie, tak jakby, i musimy mieć minimum trzy słowa, żeby wygrać kwotę. Będziemy po dwie literki drapać. Mamy O, D, O i D. W pierwszej tyle. W drugiej tu mamy D, tu mamy O, O. Mm-hmm. Wszystko. Jeszcze wyszły u nas linie nowe za trzy funty, natomiast nie mogę ich nigdzie znaleźć, dostać. Y i K. Tu mamy Y, tu, ale będę szukał. Może się gdzieś w końcu trafił. No właśnie to jest to, że u was, u was mówię, że w Polsce jak jest premiera, to są wszędzie zdrapki zawsze w tym samym czasie, a tutaj jak się skończą. Nie widzę ani Y, ani K. Kolejne dwie litery to F oraz A. To A trochę będzie. F. Mm, tu mamy A. Jeszcze tu. Dobra. Mm, jak zawsze, jak jest dużo E, to dają A. Jak jest dużo A, to dają E. Taki standard. Dobra, A, F. Nie widzę na tej, dobra. Kolejne dwie. To literka Z, której chyba nie ma, i M. M. I tu nie mamy. Coś marnie ta krzyżówka idzie. T oraz G. Mamy T. Kolejne. Ale G nie widzę. Tu jest G. Tylko jedno? Albo ja już na oczy nie widzę, albo tylko jedno. Dobra. Kolejne dwie litery to litera W oraz B. Mamy pierwsze słowo way. W oraz B. Tu jest I tu jeszcze jest P. I na kolejnej wszystko. Następne dwie litery to litera L oraz S. O, i tu mamy drugie słowo, flat. No, S, L i S. Dobra. S. No, tu jeszcze mamy. I to tyle. Zostały nam cztery litery do końca. Dwie następne to Q oraz X. Tu mamy X, Q nie widziałem i na drugiej nie ma. Dobra, i dwie ostatnie litery to litera R oraz litera E. Zobaczymy, czy nam to coś da. R oraz E. Teraz się okaże, że zabraknie I, V. No tu jeszcze S było. E oraz R. No i pierwszą krzyżówkę kończymy z dwoma wyrazami way i flat, bo P nie było i N, i N nie było, V nie było, L było, ale to nam nic nie daje. A, T, a, jak ja to zdrapałem, że ja tu nie zdrapałem T. Tu mamy jeszcze T i mamy jeszcze R, czyli mamy tutaj trzeci wyraz. Tu mamy T, czyli mamy czwarty wyraz. Czyli mamy way, flat, tap i robot. Cztery słowa. Cztery słowa to dziesięć punktów. Nic więcej nie przegapiłem, bo ja faktycznie po pracy chyba na oczy nie widzę. Dobrze, zobaczmy tu R oraz E. Tu mamy słowo real, drugie. Tu mamy tweet. Nie, to jest drugie. Tak, tu mamy drugie. A H mieliśmy? Nie, H nie było. Tu jest jeszcze E. Mm. E.
Tu jeszcze. No i jeszcze szybko sprawdźmy. U nie było, nie było. I N P. I N P nie było, C nie było. V, H nie było. Ja sobie jeszcze muszę teraz sprawdzić, czy na pewno jest way. W, A, Y jest. Flat. F, L, A, T jest. Co ja tu mówiłem? Tab. T, A, B. I robot. R, O, B, O, T jest. Czyli mamy tutaj na tej krzyżówce cztery słowa, dziesięć punktów. Super. Super, bo wkład był siedemnaście, to połowa ponad się zwróciła, a jeszcze mamy jedną zdrapkę. Zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie. Zdrapka z numerem drugim, czyli początek paczki. I szukamy naszych wygrywających symboli oraz takiej czarnej perły. Wtedy wygrywamy kwotę w pierwszej grze. Wszystko widać. Tak, dobra, to zobaczymy. A szuka, szukać będziemy naszyjnika, pereł w sumie, złotego klucza, obrączek, kraba oraz monet. A mamy ametyst, kolejny ametyst, rozgwiazdę, safe i koronę. Monety mieliśmy szukać, ale co mi się z koroną? Mamy wodorosty, złoto, skrzynię, kolejny safe, kolejną koronę, zegarek, kolejna korona, kolejny ametyst, kolejna rozgwiazda i muszla, kolejne złoto, dwa razy muszla, rozgwiazda i safe. No to nie podoba mi się to, że powtarzają się tak bardzo aż te symbole, te, które nie wygrywają. W drugiej grze szukamy trzech takich samych symboli. Jeżeli znajdziemy trzy razy napis double, wygrywamy razy dwa kwotę lub triple, wygrywamy kwotę razy trzy. No i zobaczmy. A mamy palmę, kolejną palmę. A zostawmy sobie na koniec, zobaczymy tam, gdzie będziemy mieli jakieś szanse. Łódź, kostium płetwonurka oraz złoto, maska, łódź oraz maska, Okulary, aparat i aparat. I tutaj gra piąta. Dwa napisy double. Ok. Tu mamy diament, latarkę i diament. Słońce, słońce. O, już pojechałem. Okulary, diament, złoto i klapki jakieś. Dobra. I sprawdźmy. No niestety. To teraz będzie double czy nie? Nie, niestety. Zegarek kieszonkowy. Jeszcze tutaj w tym bonusie nie wygrałem ani razu. Tu mi się zdarzyło kilka razy mieć w sumie czarną perłę. Nie wiem, czy miałem symbol chociaż raz. Dobrze. Tak czy inaczej, nie jest najgorzej, mogłoby być lepiej, bo wkład w odcinek był siedemnaście funtów, dziesięć udało się odzyskać. Będzie na pomnożenie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Na razie.